W opisie do tego filmu znajdziesz informację, jak powinien wyglądać plik tekstowy, który jest podstawą utworzenia szkicu z inwentaryzacji kanalizacji. Na początek uruchamiam C A D A. W linii poleceń wpisuję Apigeo lub A G. Pojawi się okno z logowaniem, podaję hasło i klikam Zaloguj. Następnie przechodzę do szkic, Gesut, szkic inwentaryzacji kanalizacji albo od razu wpisuję kanszkic invent. Następnie w menu kontekstowym wpisuję jeden i wciskam Enter. Wybieram plik i otwórz. Wszystkie elementy z pliku zostały wkreślone jako okręgi z numerem w środku. Elementy te są na warstwie niedrukowalnej. Teraz wpisuję dwa. Tutaj mamy listę obiektów, które możemy utworzyć. Zacznę od ciągu głównego kanalizacji deszczowej, wpisując jeden. Podaję średnicę, wskazuję nazwę pierwszej studni, a następnie jej położenie. Położenie opisu oraz stronę opisu. Tutaj mam do wyboru lewa lub prawa. Jeżeli wpiszę L, to wybiorę lewą, natomiast jeżeli P, to prawą. W przypadku pustej wartości będzie to prawa, czyli wciskając Enter wybieramy prawą. Teraz wskazuję kolejną nazwę studni, położenie, orientację opisów, która może być prawa, lewa, góra, dół. Z klawiatury wybieram pierwszą literę i wciskam Enter. Jeżeli nie podamy żadnej wartości, to zostanie wybrana prawa. Następnie wskazuję położenie opisu, stronę opisu i wciskam Enter. I idę po kolejnych punktach, które stanowią mój główny ciąg kanalizacji deszczowej. Jestem na ostatniej studni, gdzie wybieram koniec rysowania. Z powrotem pojawiło się menu kontekstowe, w którym znowu wybiorę główny ciąg sieci deszczowej, żeby wrysować sięgacz. Dlatego wpisuję jeden i wciskam Enter. Podaję średnicę, wskazuję pierwszy punkt, który był już wrysowany, dlatego od razu wskazuję kolejny. Następnie położenie studni, orientację opisów rury, położenie opisu studni i strona. Wskazuję teraz kolejne nazwy w tym ciągu i jestem na ostatniej studni i kończę kreślenie. W taki sam sposób narysuję główny ciąg kanalizacji sanitarnej. W menu wpisuję trzy, podaję średnicę, wskazuję nazwę pierwszej studni, jej położenie, gdzie ma być opis i kierunek. Wskazuję kolejną nazwę, położenie studni, orientację opisów rury, położenie opisu studni i stronę. W ten sposób rysuję kanalizację sanitarną po kolejnych studniach. Doszedłem do końca. Wybieram tak, następnie zakończ pracę wpisując osiem. Przesunę opis, żeby uczytelnić rysunek. Znowu w linii poleceń wpisuję kanszkic invent, następnie dwa. Teraz wkreślę sięgacz kanalizacji sanitarnej. Przesunę mapę. Wciskam F dwa, żeby widzieć z powrotem menu kontekstowe. Wpisuję trzy, średnicę, wskazuję pierwszą studnię, która była już narysowana. Następnie wskazuję kolejną nazwę studni, jej położenie, orientację, opis, stronę.
Kolejna. Kończę rysowanie tego sięgacza. Teraz przechodzę do rysowania podłączenia kanalizacji deszczowej do budynku. Wybieram sześć, czyli rura. Podaję średnicę, wskazuję nazwę rury, następnie nazwę studni głównej, punkt końcowy rury, orientację opisów rury, położenie opisu, stronę opisu i kończę rysowanie. Tym razem narysuję podłączenie budynku do kanalizacji sanitarnej. W menu wpisuję sześć, czyli rura. Podaję średnicę, wskazuję nazwę rury, nazwę studni, położenie rury, położenie opisu, stronę i kończę rysowanie. Tutaj dorysuję jeszcze te dwa połączenia. Gotowe. Teraz narysuję kratki. Wciskam F dwa, żeby aktywować menu. Wpisuję pięć, podaję średnicę, wskazuję nazwę kratki, nazwę studni, położenie kratki, orientację opisów rury, położenie opisu kratki i stronę. Nie kończę rysowania, bo mam jeszcze jedną kratkę. Wskazuję nazwę, a dalej tak samo jak w poprzedniej i kończę rysowanie. Teraz do kratek dopiszę rzędne dołu. Został mi jeszcze jeden element, przyłącze, które zakończone jest studzienką. W menu wpisuję dwa, czyli przyłącze dla sieci deszczowej. Podaję średnicę, wskazuję nazwę przyłącza, jego położenie, położenie opisu, stronę, teraz nazwę studni, orientację opisów i kończę rysowanie. Wstawię jeszcze tabelę ze wszystkimi współrzędnymi. W menu wpisuję siedem, wskazuję lewy górny róg tabeli, następnie osiem i kończę rysowanie. Zaprezentowałem Ci, jak można szybko wykonać szkic inwentaryzacji kanalizacji, której łączna długość jest ponad pół kilometra. Jeżeli podobał Ci się ten film, to poproszę o łapkę w górę. Chcesz zobaczyć więcej tego typu prezentacji, to kliknij subskrybuj. Dziękuję za uwagę.